Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. W przeciwieństwie do rozległej sieci metropolii na północnym wschodzie Stanów Zjednoczonych, południowe Stany mają własną kulturę i styl życia. Mówi się, że jest to spuścizna kulturowa po Francuzach, którzy osiedlili się na południu USA. Styl życia na otwartej przestrzeni i świeżym powietrzu. Kultura południowa jest bogata w mity, legendy i tajemnice, które są tak samo częścią stylu życia na tym obszarze jak wszystko inne i z pewnością przyczyniają się do dziwnego uroku tego regionu. Być może to zwiększone obszary rozległych, niedostępnych, podmokłych lasów i otwartych terenów przyczyniły się do powstania opowieści o potworach, które czają się w tej części świata. Chociaż większość współczesnych relacji o Skunk Ape wydaje się pochodzić z obszarów wokół Everglades na Florydzie, to istnieją jeszcze domniemane obserwacje w całych południowych stanach tak daleko na zachód jak Teksas i na północy w Kentucky. Opisy rzekomego stworzenia są bardzo podobne do obserwacji Wielkiej Stopy, z tą główną różnicą, że skunksowa małpa jest znacznie bardziej podobna do szympansa lub orangutana niż do człowieka bestii Sasquatcha. Mówi się, że porusza się niezwykle szybko i szaleńczo. Terenem zamieszkania tego potwora są bagna. Towarzyszy mu też okropny zapach. Stąd też nazwa. W historii tego potwora pojawiło się kilka fotografii tajemniczej bestii. Być może najsłynniejsze z nich to zdjęcie Majaki, które zostały zrobione przez starszą kobietę w Myakka na Florydzie w roku 2000. Niedawno dwóch mężczyzn, którzy pływali kajakiem w Lettuce Park na Florydzie, zdołało nagrać kilka minut materiału wideo przedstawiającego to, co uważają za małpę skunk. W marcu 2013 roku Mike Falconer, mieszkaniec Florydy, zdołał uzyskać materiał wideo przedstawiający stworzenie w parku stanowym Myakka River w hrabstwie Sarasota. Upublicznił wideo w czerwcu tego samego roku. Podczas gdy toczy się debata na temat tego, czym może być to stworzenie, istnieją teorie, które zakładają, że jest on częścią rodziny Wielkiej Stopy. Inne teorie mówią o populacji dzikich szympansów w regionie. Jest to prawdopodobnie wynik uwolnienia szympansów na wolność. Być może jedną z najdziwniejszych opowieści o bestiach wędrujących po dziczy jest dwupalczasty Tom. Zwłaszcza biorąc pod uwagę ostatnie wiadomości na temat dużych krokodyli nilowych znalezionych na Florydzie. Czasami określany jako aligator demonów, Tom z dwoma palcami miał krążyć wzdłuż granicy stanowej Alabamy i Florydy, a historie wydają się pochodzić z początku XX wieku. Szacuje się, że ma około 14 stóp długości i płonące czerwone oczy. Podobno zaatakował liczne bydło, a nawet lokalnych mieszkańców.
Według legendy jego nazwa była wynikiem dziwnych śladów, które pozostawiał po ataku lub obserwacji. Mówi się, że krwiożercza bestia straciła wszystkie poza dwoma palcami na przedniej nodze, przypuszczalnie ze stalowych pułapek. Podjęto wiele prób upolowania i zabicia dwupalczastego Toma, ale wszystkie się nie powiodły. Jedną z dobrze znanych i często powtarzanych prób usidlenia ogromnego stwora była próba Pap Hainesa, który postanowił użyć dynamitu do wysadzenia w powietrze dwupalczastego Toma po tym, jak zabił jednego z jego mułów. Haines chciał załatwić sprawę raz a dobrze. Nie pochodził od mężczyzn, którzy się z czymkolwiek cackali. Tak więc razem z traperami załadowali staw, w którym, jak sądzili, wytropili bestię dynamitem. Było go tyle, że zmieściłoby się w pokaźnej stodole. Kiedy staw już był wyładowany, w newralgicznych miejscach dynamitem podpalono go. Jednak po wybuchu słychać było krzyki i szaleńcze pluski dochodzące z innego obszaru stawu. Zanim Haines dotarł do dźwięku, który powodował zamieszanie, miał do czynienia na wpół z jedzonymi szczątkami swojej 12-letniej wnuczki. Po tym incydencie wzmożono obserwację. Chciano wytropić aligatora i potwora tym samym o dwóch palcach. Jednak po kilku latach stwierdzono, że jeśli taka bestia istniała, musiała albo zostać zabita, albo umrzeć śmiercią naturalną. Jednak w latach 80. mówiono, że obserwacje zaczęły się ponownie, podobnie jak nagle pojawiły się dwupalcowe ślady blisko zbiorników wodnych. Poczytne miejsce wśród obserwowanych potworów zajął Altamaha-ha, stworzenie typu potwora z Loch Ness, co samo w sobie jest interesujące, ponieważ obszar najbardziej związany z obserwacjami Darien był kiedyś zasiedlony przez Szkotów z Inverness w pobliżu Loch Ness. Chociaż sceptycy twierdzą, że obserwacje to nic innego jak kłody unoszące się w wodzie, inni mówią o stworzeniu o długości 30 stóp, które ma płetwy, które pomagają mu się z kolei poruszać. W 1981 roku nastąpiła fala zauważeń tego potwora w regionie po tym, jak dwóch rybaków twierdziło, że widzieli stworzenie, które wydawało się mieć dwa garby na grzbiecie i pozostawiało ślad w wodzie podobny do tego, jak wygląda woda, gdy przecina ją motorówka. Wraz ze wzrostem obecności mediów w okolicy zgłosiło się znacznie więcej osób, które twierdziły, że widziały stworzenie. Jedna osoba twierdziła, że potwór miał głowę węża, a inna powiedziała, że bestia była tak wielka, że gdy przepływała, powodowała, że łodzie na powierzchni wody wpadały na siebie. Obserwacje rzekomego potwora morskiego trwają do dziś, podobnie jak teorie, które na temat tego, co może być, a co nie, są tworzone. Jedną z opowieści budzących strach jest historia potwora Gowrow, który upodobał sobie za posiłek ludzi.
W wydaniu Arkansas Gazette z 31 stycznia 1897 roku pojawiła się opowieść o strasznym potworze zwanym Gowrow, rzekomo nazywanym tak ze względu na dźwięk, jaki wydawał podczas przemieszczania kraju Arkansas późną nocą. Opowieść ta została najwyraźniej opowiedziana Arkansas Gazette przez podróżującego biznesmena Williama Millera, który stał się częścią grupy ludzi, którzy zamierzali polować na bestię po tym, jak zabiła ona wiele bydła i żywego inwentarza w okolicy. Najwyraźniej udało im się wyśledzić Gowrowa w jaskini z podziemnym jeziorem, w której znaleziono szkielety różnych zwierząt, a nawet ludzkie kości. Wszystkie pozbawione ciała, czyli obgryzione do białej kosteczki. Mężczyźni czekali na potwora, gdy nagle wynurzył się z wody, sprawiając, że ziemia zadrżała. Mężczyźni skierowali nań całą swoją siłę ognia i chociaż ostatecznie zwyciężyli, jeden z ich grupy został pozbawiony głowy przez paszczę bestii. Miller twierdził, że stworzenie to miało 6 metrów wzrostu, szponiaste, płetwiaste stopy i rząd rogów na grzbiecie. Stwierdził również, że ciało zostało wysłane do Instytutu Smithsona, chociaż nie ma żadnych zapisów, by kiedykolwiek dotarło. Znamy działania Instytutu Smithsona w zakresie ukrywania dowodów mających cechy podważalne teorii ewolucji, tak więc można się spodziewać, że ciało potwora dotarło do Instytutu i zostało dobrze ukryte, o ile nie zniszczone, czyli spalone. Zgodnie z raportem prasowym dostarczono zdjęcie, ale zamiast tego zdecydowano się pokazać szkice potwora, zamiast po prostu wydrukować zdjęcie i pokazać ludziom. Zdjęcie mogło powiedzieć zainteresowanym dużo, a praktycznie wszystko, co muszą wiedzieć o raporcie tyczącym się potwora Gowrow. Badacz i ekspert od folkloru Vance Randolph, badacz historii Gowrow, stwierdził, że istnieją doniesienia o tym stworzeniu z lat 80. XIX wieku i że dalsze badania mogą sugerować, że stworzenie nie było samotnym potworem, ale częścią gatunku istot, które są w dużej mierze nieznane. Ostatnia znana odnotowana obserwacja Gowrow miała miejsce w górach Ozark w 1951 roku. Podobnie jest z opowieścią o Rougarou, wilkołaku z Luizjany. Legendy Rougarou są zasadniczo bardzo podobne do tych europejskich legend o wilkołakach i dotyczą osoby, która może dowolnie zmieniać kształt w wilkopodobną istotę. Wydaje się, że legendy zostały sprowadzone na te tereny przez wczesnych francuskich osadników i sięgają setek lat wstecz.
Niektóre wariacje opowiadają o stworzeniu o ciele człowieka i głowie wilka. Istnieją też opowiadania, które mówią, że Rougarou jest wynikiem zaklęcia lub klątwy, które można na kogoś nałożyć. Gdy zostaną poddani tej klątwie, pozostaną Rougarou dokładnie 101 dni, zanim klątwa zostanie złamana, a nawet wtedy wymaga, aby Rougarou wyssało krew osoby, zanim wróci do normalności. Mówi się również, że dana osoba nie może mówić o swoich doświadczeniach jako Rougarou, ponieważ jeśli to zrobi, zostanie zabita przez osobę, której krew piła. Nie wszystkie potwory w tej części świata należą do odmiany zwierzęcej. Chociaż opowieści o czarownicach i czarach można znaleźć na całym świecie, Bell Witch of Tennessee jest prawdopodobnie jedną z najbardziej znanych. Chociaż istnieje bardzo niewiele, jeśli w ogóle, doniesień prasowych o rzekomych wydarzeniach z początku XIX wieku w domu Bellów w Tennessee, legenda o wiedźmie z Bell jest prawdopodobnie jedną z najbardziej znanych opowieści w Stanach Zjednoczonych. Historia jest tak popularna, że zainspirowała powstanie współczesnych filmów, takich jak filmy Blair Witch Project i An American Haunting. Historia zaczyna się, gdy John Bell zauważył na swojej ziemi dziwne zwierzę. Podobno miało ciało psa i głowę królika. Próbował go zastrzelić i zabić, ale stwór uciekł i zniknął mu z oczu. Wkrótce rodzinę nękały dziwne odgłosy wokół domu, a także pukanie w ściany. Słyszeli również odgłosy łańcuchów w ich domu i coś, co brzmiało jak szczury drapiące i obgryzające słupki ich nóżek. Kiedy jeden z członków rodziny zapalał świecę w pokoju, aby zbadać sprawę, dźwięki natychmiast cichły, a następnie pojawiały się w innym pokoju w domu. Dziwna aktywność zdawała się skupiać swoją energię na samym Johnie Bellu i jego nastoletniej córce Elizabeth Bell. Wiele osób twierdziło, że były świadkami dziwnych wydarzeń na terenie posiadłości, a im bardziej historia stawała się głośna, tym większe budziła zainteresowanie mieszczan. Nawiedzenie nagle się skończyło, gdy John Bell pozornie popełnił samobójstwo, połykając nieznaną truciznę. Wydawało się, że nikt nie wie, kto mu ją dał, ani jak wszedł w jej posiadanie. Zaledwie 100 lat później, w 1912 roku, pojawiły się doniesienia, że Bell Witch powróciła, ale tym razem jej działalność miała miejsce w Alabamie. Historia, która ukazała się w Montgomery Advertiser 25 lutego 1912 roku, twierdziła, że dziwne zwierzę widziano, jak czai się w mieście Florence w Alabamie, a co gorsza, tajemnicze stworzenie podobno wydało mrożący krew w żyłach dźwięk, który brzmiał jak krzyk przerażonej kobiety.
Ponieważ ludzie w okolicy dobrze zdawali sobie sprawę z Bell Witch i losu samego Johna Bella, mieszkańcy miasta powstrzymali się od próby zabicia zwierzęcia. Oczywiście południe, szczególnie Nowy Orlean w Luizjanie, ma w sobie kulturę magii, w szczególności magii voodoo. Przez cały XIX wiek Marie Laveau była otaczana w stanie Luizjana dość dużym kultem. Znana była jako królowa voodoo i była w swoim czasie dosyć znaną celebrytką, a wielu ludzi opowiadało historie o jej tajemniczych, czarujących działaniach. Te historie zakorzeniły się w okolicy i stały się miejskimi legendami. Levy była praktykującą voodoo, prawdopodobnie jedną z najlepszych i najbardziej szanowanych w swoich czasach. Większość historyków i badaczy uważa, że zarówno jej matka, jak i babcia były również wykwalifikowane w sztuce voodoo. Zanim Levi osiągnęła wiek 20 lat, była już mężatką i owdowiała, a także miała dwoje dzieci, które również zmarły bardzo młodo. Po śmierci męża pracowała w dzielnicy francuskiej jako fryzjerka. Był to zawód, który pozwalał jej słuchać wszelkich plotek, jakie krążyły w tamtym czasie. Jej klientami byli zarówno zamożni ludzie z towarzystwa, jak i ich służący, a także ludzie będący nadal w skrytej niewoli. Zasadniczo wiedziała wszystko o każdym i naukowcy oraz sceptycy uważają, że to właśnie pozwoliło jej zmanipulować wielu ludzi, aby jeszcze bardziej uwierzyli w jej mocne voodoo. Mówi się, że po jej śmierci wiele razy widziano jej ducha na cmentarzu St. Louis, gdzie została pochowana, nawiasem mówiąc, ponoć jest to najbardziej nawiedzony cmentarz w Stanach Zjednoczonych. W 2015 roku w mediach internetowych pojawiły się doniesienia o młodej kobiecie o imieniu Stacy Richmond z południowej Karoliny, która uwierzyła, że jest reinkarnowaną duszą Marie Levy do tego stopnia, że zmieniła imię na Marie. Podobną historię o zawieraniu układów z drugą stroną opowiada legenda otaczająca bluesowego gitarzystę Roberta Johnsona. Nie tylko gitarzysta bluesowy Robert Johnson zmarł w wieku 27 lat, kiedy został celowo otruty, ale powiązania między umową z diabłem a muzykami, którzy umierają w tym wieku, można prawdopodobnie przypisać właśnie jemu. Legenda głosi, że Johnson był tylko przeciętnym gitarzystą, zanim wyruszył w podróż na skrzyżowanie autostrad 49 i 61 Al Clarksdale w stanie Mississippi. Tam legenda głosi, że zawarł pakt z samym diabłem. W zamian za swoją duszę wrócił do domu jako mistrz swojego instrumentu. W rzeczywistości znaczna część sławy Johnsona nastąpiła po jego śmierci, po części dzięki folkloryście Alanowi Lomaxowi, który zachował znaczną część jego twórczości, a także pomógł w utrwaleniu mitu. Być może jego najbardziej znanym numerem jest Sweet Home Chicago.
Johnson zmarł w 1938 roku przez podejrzenie celowego otrucia, chociaż nikt nigdy nie został oskarżony o jego śmierć. Być może z powodu jego rzekomego spotkania, jakie miał na skrzyżowaniu 49 i 61, jego śmierć jest najbardziej tajemnicza. Historia tego bluesmana była tak intrygująca, że na jej podstawie powstał piękny muzyczny film w reżyserii Waltera Hilla pod tytułem Na rozdrożu. Film pochodzi z 1986 roku. Polecamy ten film również miłośnikom dobrej gry na gitarze elektrycznej, gdyż rolę sługi samego diabła odgrywa w końcowej scenie, która jest pojedynkiem dwóch doskonałych gitarzystów, sam Steve Vai, który prócz roli w filmie miał swój wkład w ścieżkę dźwiękową tego filmu. Film można odnaleźć na cda.pl wpisując to, co widzicie na ekranie. Sam pojedynek zaczyna się w 87 minucie filmu. Wracając do potworów. Czasami samo miejsce ma w sobie coś tajemniczego, być może nie bardziej tajemniczego niż Deer Island. Istnieje wiele dziwnych opowieści o historii dotyczących Deer Island w Mississippi, ale szczególnie dwie wydają się wyróżniać jako nieco bardziej tajemnicze niż pozostałe. Pierwsza z nich to legenda o bezgłowym szkielecie, który podobno wędruje nocą po wyspie. Historia opowiadana jest od początku XIX wieku. Według legendy pierwsza obserwacja bezgłowego szkieletu miała miejsce, gdy dwóch rybaków wylądowało na wyspie pewnego wieczoru i przygotowywało się do rozbicia obozu na noc. Kiedy przygotowywali jedzenie na otwartym ogniu swojego ogniska, podobno słyszeli szelest i poruszanie się w krzakach za nimi. Kiedy się odwrócili, początkowo sądząc, że to dzik, zauważyli stojący szkielet, który wpatrywał się w nich. Cóż, gdyby miał głowę, patrzyłby się teraz na nich. Zaczęli wycofywać się z miejsca spotkania z bezgłową zjawą, ale ona zaczęła za nimi podążać. Teraz przerażeni obaj mężczyźni dotarli do swojej łodzi i czym prędzej wypłynęli na wodę. Zarzucili kotwicę i tam pozostali do następnego ranka. Według legendy bezgłowy szkielet podobno należał do grupy piratów, którzy po zdobyciu łupu na wyspie zabrali jego część jednemu ze swoich członków załogi. Niczym się nie przejmując, odrąbali mu głowę, a następnie zostawili ciało, by strzec swojego skarbu. Być może nieco mniej makabryczny, choć nie mniej dziwny, jest duch błękitnego ognia lub duch ognistej wody. To kolejna opowieść, która ma swoje korzenie w historiach rybaków z XIX wieku. Twierdzi się, że czasami kula ognia poruszała się po wodzie wokół wyspy. Mówiono, że świeci jasno-niebieskim kolorem i można ją zobaczyć, jak porusza się około jednej stopy nad powierzchnią wody. Opierając się na innych relacjach na całym świecie, duch Firewater może mieć więcej wspólnego z obserwacją UFO niż czymś o charakterze paranormalnym. Gdyby miało to charakter pozaziemski, nie byłoby to jedyna opowieść o kosmitach z południowych Stanów.
Jedną z najbardziej znanych i dobrze udokumentowanych jak na owe czasy jest historia obcego z Aurory. W 1897 roku, 50 lat przed niesławnym Roswell Crash, w Aurora w Teksasie kosmiczny statek wypadł z nieba i zderzył się z wiatrakiem na ziemi sędziego G.S. Proctora. Po uderzeniu statek eksplodował, zamieniając się w kulę żywego ognia. Co ciekawe, wydarzyło się to w tym samym czasie, kiedy fala obserwacji sterowców zniewalała Amerykę. Wydarzenie było obserwowane przez wielu ludzi, a wydawnictwo Dallas Morning News przedstawiło historię 19 kwietnia 1897 roku. Co więcej, zgodnie z historią, z rozbitego pojazdu wydobyto ciało obcego, określanego jako pilot. Sekcja artykułu brzmiała: papiery znalezione przy jego osobie to ewidentnie zapisy jego podróży. Zapisane są nieznanymi hieroglifami i nie można ich rozszyfrować. Pogrzeb pilota odbędzie się jutro w południe. Tak więc samoistnie nasuwa się tutaj pytanie, czy na cmentarzu w Aurorze pochowano kosmitę? Tak. Pilot został pochowany na cmentarzu Aurora, gdzie nieoznakowany nagrobek oznaczał jego grób. Ciało leżało w grobie jeszcze w latach 70. Jednak tak było do czasu, gdy w dziwnych okolicznościach zniknęło po śledztwie prowadzonym przez dziennikarza Billa Casey'a, który opublikował kilka artykułów w Dallas Times Herald. Casey znalazł grób oznaczony kamiennym znacznikiem. Testy wykazały, że przed znacznikiem znajdowało się coś, co wyglądało na małą trumnę. Chociaż z łatwością mogło to być ciało dziecka, a nawet małego dorosłego, dalsze testy wykazały nietypowe odczyty promieniowania. Casey zaczął domagać się ekshumacji grobu wkrótce po tym, jak zniknął kamień, ale w zależności od przypadku tak samo było z ciałem i wrakiem, który został wraz z nim zakopany. Casey zrzucił winę bezpośrednio na rząd. Większość szczątków z katastrofy została jednak rzekomo wrzucona do studni w pobliżu wiatraka niedługo po zdarzeniu, gdzie pozostawały przez prawie 40 lat. Pan Barwley Oates kupił nieruchomość i ziemię od Proctora w 1935 roku. Aby przywrócić studnię do jej pierwotnego przeznaczenia jako źródła wody, Oates oczyścił gruz. Wkrótce zachorował na ekstremalne zapalenie stawów, które, jak twierdził, było wynikiem zanieczyszczenia wody przez kosmiczny wrak. Wielu członków rodziny Oates również cierpiało w następnych latach na poważne problemy zdrowotne. We wszystkich przykładach przeplata się metafizyka, wyobraźnia ludzka i fakty. Każdy z tych przykładów może należeć do oddzielnej grupy zdarzeń. Bez wątpienia istnieją powstające spontanicznie zależności, które mogą działać jako tunele zarówno do świata astralnego, przy większych energiach do duchowego, jak też do światów alternatywnych. Wiemy, że za wszystko odpowiedzialne są częstotliwości i energia, czyli ich moc. Mówił o tym Nikola Tesla, co powtarzał po nim wielokrotnie z wielkim przekonaniem Einstein.
To częstotliwości stanowią bramę do poznania świata, który nas otacza.